Mnie to, panie premierze, nie rusza. Z obowiązku chcę się też zwrócić, drodzy państwo, do mojego kontrkandydata w drugiej turze wyborów prezydenckich, choć to właściwie bez większego sensu. Zwrócę się do Donalda Tuska, do jego szefa. Macie ostatni moment na to, aby pokazać choć dozę, choć margines swojej przyzwoitości. Nie mam, drodzy państwo, tak jak ma Rafał Trzaskowski, politycznej dyscypliny, politycznych briefów i zobowiązań wobec swojego szefa, który chce domknąć monopol władzy. Ja nie mam swojego szefa partyjnego. Nazywam się Nawrocki. Karol Nawrocki.
Zanim przejdziemy do filmu,
Poprosimy Cię o chwilę uwagi.
czy wiesz, że kanał Gońca subskrybuje ledwie połowa z milionów widzów, którzy co miesiąc odwiedzają nasz kanał?
Z Twoją pomocą chcemy to zmienić. Im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów, które możemy dla Was stworzyć.
To my rozliczamy wszystkich polityków z ich pustych obietnic i kłamstw.
To my ujawniamy, w jaki sposób krzywdzą ludzi wpływowi celebryci, tacy jak Krzysztof Rutkowski czy Królowa Życia.
To my upominamy się o najsłabszych i z waszą pomocą zmieniamy świat na lepszy.
To co? Dałeś się przekonać? Zasubskrybuj nasz kanał, żebyśmy dalej mogli tworzyć najlepsze treści na polskim YouTubie.
Na to nie możemy się zgodzić, żeby zastępca szefa Platformy Obywatelskiej został prezydentem. A ja państwu coś powiem. Ja nie mam swojego szefa partyjnego. Nazywam się Nawrocki. Karol Nawrocki. I wszystkie decyzje, które będę podejmował, będę podejmował w imieniu Polek i Polaków. Nie mam, drodzy państwo, tak jak ma Rafał Trzaskowski, politycznej dyscypliny, politycznych briefów i zobowiązań wobec swojego szefa, który chce domknąć monopol władzy. I nie pozwolę na to, aby bezpieczeństwo Polek i Polaków było zagrożone przez nielegalnych migrantów. Nasze życie ekonomiczne i gospodarcze przez wprowadzenie waluty euro. Nie zgodzę się na to, aby podpisano nowe traktaty Unii Europejskiej i aby Polska straciła swoją suwerenność w tak wielu sektorach życia społecznego. Pozwólcie państwo, że zwrócę się teraz do moich kontrkandydatów w tym długim wyścigu.
Ci, którzy nie weszli do drugiej tury, skończyli swój wyścig o pałac prezydencki. Ale zarówno wy, moi kontrkandydaci, jak i wasi wyborcy, nie straciliście misji i konieczności służby wobec państwa polskiego. Monopol władzy dotyczy także was. Może być problemem także dla was, niezależnie od tego, czy jesteście z lewicy, czy jesteście z prawicy. Człowiekiem dialogu i dyskusji o waszych potrzebach może być tylko prezydent bezpartyjny, prezydent obywatelski, prezydent, który będzie gotowy do tego, aby rozmawiać o waszych problemach. Nie da wam tego dialogu i tej dyskusji partia, która rządzi całą Polską, czyli Platforma Obywatelska. Dlatego proszę was o głos w drugiej turze wyborów. W sposób osobisty chcę zwrócić się do jednego z moich kontrkandydatów, z którym połączyła mnie fala hejtu, nienawiści i fake newsów w trakcie tej kampanii wyborczej. Do doktora Sławomira Mentzena i do wszystkich wyborców Konfederacji. To nie czas na dyskusję o środowiskowych, politycznych i partyjnych sprawach. Panie doktorze, to czas na uratowanie Polski. To czas na uratowanie Polski. Oboje przecież chcemy Polski suwerennej, silnej, bogatej i bezpiecznej. Z obowiązku chcę się też zwrócić, drodzy Państwo, do mojego kontrkandydata w drugiej turze wyborów prezydenckich, choć to właściwie bez większego sensu. Zwrócę się do Donalda Tuska, do jego szefa. Panie premierze, sprawmy, żeby w tej drugiej turze wyborów Polacy mogli wybrać swojego prezydenta w sposób uczciwy. Macie ostatni moment na to, aby pokazać choć dozę, choć margines swojej przyzwoitości. Wycofać instytucje państwa polskiego, służby specjalne, spółki Skarbu Państwa z walki z kandydatem obywatelskim. To moje wezwanie do tego, aby ta druga tura wyborów Była uczciwa. Ja sobie z tym wszystkim radziłem przez 6 miesięcy i poradzę sobie przez 2 tygodnie. Mnie to, panie premierze, nie rusza. Ale angażowanie instytucji państwa polskiego do kampanii wyborczej niszczy zaufanie obywateli do tych instytucji, do powagi państwa polskiego. Macie szansę ratować to w drugiej turze i dać Polakom wybrać uczciwie. I na tej kanwie chcę się też zwrócić do premiera Donalda Tuska i do Rafała Trzaskowskiego. Tak często mówicie o tym, że pod biało-czerwoną flagą jest miejsce dla wszystkich Polaków. Wzywam więc do tego, by odbyła się jedna uczciwa debata prezydencka, a pod biało-czerwoną flagą jest miejsce i dla widzów telewizji rządowej w likwidacji, TVN-u, Polsatu, Republiki w Polsce i Trwam. I już na sam koniec, dziś dzień szczególny, rocznica urodzin największego Polaka, jakiego Polska dała całemu światu, świętego papieża Polaka Jana Pawła II, człowieka miłości, miłosierdzia, dialogu, ekumenii i otwartości. To szczególna rocznica, która zobowiązuje nas wszystkich także w trakcie najbliższych wyborów. W poszukiwaniu dialogu, niezależnie od tego, jak państwo głosowaliście w pierwszej turze wyborów prezydenckich, wszystkich tych, którym dobro Polski, dobro naszej ojczyzny jest bliskie, dla wszystkich tych, dla których Polska jest ważna, niezależnie od waszych poglądów politycznych i wszystkich was, chcę zaprosić 25 maja do Warszawy na wielki marsz za Polską. Polska musi wygrać.
Dziś tylko kandydat zmiany. Tylko kandydat zmiany potrzebny jest Rzeczpospolitej. Kandydat zmiany tego, co dzisiaj dzieje się w Polsce. Musimy powstrzymać marsz Donalda Tuska do jednowładztwa. I w tym wielkim marszu, w tym wielkim ruchu społecznym jest miejsce dla wszystkich, którzy mówią: po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Niech żyje Polska! Do zwycięstwa!